Cześć kochani, z tej strony Magdalena Nowicka w kolejnym filmiku inspiracyjnym dla marki Agateria Craft. I jestem ciekawa, czy już tutaj uchylając rąbka tajemnicy, wiecie, co dla Was dzisiaj przygotowałam i co będziemy wspólnie robić. Jeśli nie, to już Wam pokazuję. Otóż dzisiaj zrobimy sobie taką oto piękną zakładkę ze stemplem lawendy. Słuchajcie, ten stempel u mnie czekał dosyć długo na swoją premierę, ale jest przepiękny. Mamy czerwiec, u mnie przynajmniej lawenda w ogrodzie kwitnie i przepięknie pachnie i dlatego też postanowiłam stworzyć taką zakładkę inspirowaną tą porą roku. Ja w ogóle bardzo lubię sobie zakładki zostawiać w książkach. Jak czytam jakąś książkę, to zostawiam w niej zakładkę i później, kiedy wracam do takiej lektury, to bardzo miło tam znaleźć jakąś tam swoją pracę czy starą zakładkę. Bardzo lubię ten element, bardzo mi się to podoba, także zawsze zakładki, tagi i tego typu rzeczy mam zarówno dla siebie, jak i dla znajomych, którym na przykład daję w prezencie książki. Nie przedłużając już wstępu, zapraszam Was do inspiracji i do dalszej części filmiku, gdzie Wam pokażę, jak stworzyłam taką właśnie zakładkę. Dobrze, co nam będzie potrzebne do stworzenia tej zakładki? Przede wszystkim ten stempel lawendy. Ja już go mam od jakiegoś czasu. W ogóle jak go zobaczyłam na półce, to byłam nim zachwycona, ale jeszcze nie udało mi się go użyć, więc myślę, że to będzie doskonała okazja, żeby go zaprezentować i pokazać, jak można go wykorzystać. Również ten stempel z napisami. Wydaje mi się, że użyję tego napisu czas relaksu, ale zobaczę chyba tak, tutaj nic innego mi nie będzie pasować. Również sobie wykorzystam takie tekturki, które mi posłużą do wykończenia dziurki. No i bazę mojej zakładki, którą już sobie tutaj przycięłam, przygotowałam. Wybrałam taki papier, który jest we wzór murku i ma takie fioletowe kropeczki, więc idealnie będzie pasował do lawendy. I również wybrałam sobie taki papier lawendowy, fioletowo-wrzosowy, na którym będę robić odbitki stempla i będę je wycinać i będzie to się mi ładnie wszystko tutaj komponować, więc zabieramy się do pracy.